Dominika, hej, bardzo miło mi Ciebie widzieć i cieszę się, że zgodziłaś się na naszą rozmowę, bo nie ukrywam, że jestem niesamowicie ciekawa Twojej przemiany, tego co u Ciebie, zmian w życiu, no i oczywiście także Królowej Przetrwania, bo właśnie przed momentem zakończyły się zdjęcia. Znajdujemy się w studiu fotograficznym, miałyście sesję, jak było?
No kochana, ja Ci bardzo dziękuję, że przyjechałaś. No sesja, powiem szczerze, będzie wow, na 100%. No trwała parę godzin, więc taka już też jestem trochę na oparach, ale już się nie mogę doczekać tych zdjęć, po prostu będzie super.
A czy równie super było na Sri Lance podczas kręcenia zdjęć do trzeciej edycji programu Królowa Przetrwania?
No i tu Ci odpowiem tak, że nie mogę oczywiście nic mówić, to jest jasne, ale myślę, że to będzie przełomowy sezon, będzie się bardzo dużo działo i bardzo zachęcam widzów do oglądania, bo naprawdę takiego czegoś w Królowej Przetrwania jeszcze nie było.
Jak w ogóle to się stało, że ty znalazłaś się w tym programie?
A no dostałam propozycję i wiesz, dla mnie takie programy to jest wyzwanie, to jest przygoda, więc ja się nawet sekundy nie zastanawiałam, tylko mówię tak, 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 kiedy lecimy, <laughs> kiedy lecimy, lecę od razu. Także bardzo jestem szczęśliwa, że mogłam wziąć udział w tym programie. No i tak jak mówię jeszcze raz, zapraszam, mamy nową prowadzącą, co też na pewno no to jest taki duży powiew. Małgosia miała super kontakt z nami, chociaż wiadomo, że no jej rola ograniczała się do prowadzenia zadań, ale no też musiała się odnaleźć, bo no słuchaj, no 13 kobiet w dżungli, no to wróży problemy, nie?
A poradziła sobie w roli prowadzącej?
Nie, no Małgosia jest fantastyczna. Ja w ogóle zawsze jej bardzo kibicowałam. Teraz miałam okazję z nią trochę bliżej ją poznać, no i tylko upewniłam się w swoich przekonaniach. Fantastyczna prowadząca, profesjonalistka, no i topeczka, jeżeli chodzi o nasz kraj na pewno.
A czy ktoś zawiódł cię, jeżeli chodzi o uczestniczki? Na przykład spodziewałaś się, że ta osoba jest inna, a w dżungli pokazała swoje prawdziwe oblicze?
A tutaj Karolina już zaczyna <laughs> i myśli, że się dam na to złapać. No nie mogę nic powiedzieć, będzie ciekawie.